Cześć, jak się macie? Tutaj P L K Damiana, to kolejny odcinek z FIFA trzynaście Ultimate Team, tak teraz mi się tutaj wyświetliło. I czekajcie, nie to jednak zobaczcie, cholera, kto jest zawodnikiem meczu. Karta spokojnie będzie raczej chodzić tak, no nie, nie no. Chciałem powiedzieć, że po milion, jednak jako milion to chodzi o karta jako napastnik, znaczy tam siedemset tysięcy było, coś podobnie jak Messi czy ktoś. No ale nie, nie mam zamiaru polować, nie mam za co. Jest tu również Ronaldinho i Messi, taki tam Falcao i jakiś tam Cristiano Ronaldo, nie wiem czy znacie. Jednak chrzanić ich, ponieważ tutaj mamy składę prawdziwych gwiazd. Po tym co gram tym obecnie zespołem, stwierdzam, że jest to po prostu najlepszy zespół, jakim kiedykolwiek miałem okazję zagrać. Na mecze, na wszystkie mecze jakie grałem, nie wiem ile ich było, jednak przegrałem trzy lub cztery. Na... Zobaczcie jak y, różnica mi się duża zrobiła. Wcześniej to miałem tam trzy mecze różnicy czy coś. Teraz mam już siedemnaście między tym. Bilans, wygrane a porażki. I zobaczcie na to. Moim celem w tej lidze. Dobra, to tylko jeszcze zaraz o tym moment. cztery jeden, sześć dwa, dwa zero. To takie zabawne, bo przegrywałem ten mecz. Tu też prze... Nie. Fail, tu nie przegrywałem, bo było do zera. Jednak... Który mecz się zakończył? Żaden. Wszyscy uciekli. Tak jest. I teraz specjalnie zostawiłem na finał, jednak nie zagramy go dzisiaj, ponieważ moim celem w tym sezonie, mam nadzieję, że mogę użyć takiego zwrotu, jest zdobycie podwójnej korony, czyli w jednym odcinku chcę zdobyć i złoty puchar, i mistrzostwo Ligi Pierwszej. Czy się uda? Miejmy nadzieję, że tak, w razie czego kondycja jest załadowana. No może ligi zaczęliśmy, yy, ligę niezbyt dobrze zaczęliśmy, jednak nie liczy się jak zaczyna się, nie liczy się jak zaczynamy, liczy się jak się kończy. Nie umiem nawet tego. Nie liczy się... Nie liczy się sposób, w jaki się zaczyna, liczy się sposób, w jaki się kończy. To jest... To będzie moje motto. Jeszcze coś chciałem sobie... Racja, stroje, stroje. Domowe mam Ajaxu, a wyjazdowe sobie kupiłem, znaczy już miałem P S V. Ładne, nie? No mi się podobają. Wyjazdowe też, ale one strasznie drogie, tam po trzy kafle chodzą, ja te za tysiąc osiemset kupiłem. Sobie zaszalałem, to mam te dziewięć tysięcy monet, jednak nie, żadnych paczek, oszczędzam. Oszczędzam. I odpowiedzcie mi na pytanie, czy chcecie jako kolejny skład zobaczyć zespół złożony z piłkarskich legend? Jeśli tak, to dajcie mi znać również, jakich zawodników chcielibyście tam widzieć, bo wiecie, każdy może interpretować słowo legenda inaczej, jednak ja, no, no na przykład ja tam z pewnością umieszczę Thierry'ego Henry'ego, Ronaldinho, Beckham, Kogo tam jeszcze? Albo Dida, albo Casillas, choć nie ukrywam, chciałbym Kas- zobaczyć, jak Casillas sobie radzi. No ale to zależy od was, kto dla was jest legendą, więc zapraszam do pisania w komentarzach waszych legend. Mam nadzieję, że będziecie się zgadzać. A teraz Eriksen odrobinę ponad bramką. Wow, ale obścisłe te stroje. Więc proszę pisać w komentarzach, ja tam wymieniłem um, Beckham, Ronaldinho, Auri, może Klose, ma dwa informy. Wellington, that's my homie. I na szczęście mój ziomek nie strzela, ale ten strzela. A, Tytoń! Nie, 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 brawo obrona. I teraz cyk. Podaniami trzeba to rozprowadzić. Dobrze. Tam się powinien Lens wystawić. O tak! Idealne podanie. To jest to, po co on został stworzony. Teraz będzie gol. Dośrodko... Uuu, drugie dośrodkowanie i... Wow! Wow! Co za droga, by rozpocząć ten odcinek! Fenomenalna akcja! I w tym momencie Christian Eriksen! Zobaczcie powtórkę! Fenomenalne uderzenie w samo okienko! Wow! Mój, bo no może nie samo okienko, jednak blisko. Kocham ten skład! Ouch, Hulk po ziemi. Gładziutko. jeden jeden. Jednak nie martwcie się. Wszystko jest pod kontrolą. Ja rozumiem, możesz sobie potańczyć. No Brazylia triumfowała w sobotę. Yy, tak, w sobotę, więc... Dobra, zaszalej. A! Jest dośrodkowanie, drugi gol, tak jest! Maher! Maher! I jest, i dwa do jednego. Może i ma fenomenalny skład, tak jednak nadal jestem w stanie rozpracować tych fenomenalnych obrońców. Brawo! Pierwsza połowa się zakończyła. Wygrywamy dwa do jednego. Eriksen oraz Maher i raz Hulk dla przeciwników. U, większe posiadanie piłki, mniejsza skuteczność jednak. No nie ukrywam, ja tutaj rozdaję karty. I nadchodzą nasi rywale. Wellington całkowicie nie do zatrzymania. Będzie strzelał i strzela. I dwa do dwóch comeback po rzucie rożnym. No i w takich sytuacjach naprawdę trudno nie trafić. Remis. Idealne zagranie, Lens! Strzał! Jak on to obronił? No proszę o rzut rożny. Ponieważ na niego zasługuje w tym momencie, no taką sytuację zmarnować. Aj, odrobinę przyłożyć tą piłkę na inną nogę czy coś. Odchodząca piłka Mertensa może taka bardziej prosta, idealna. Trzy! No nie! Zamieszanie w polu karnym to jest już prawie że końcówka tego spotkania. Zagranie do Mertensa, ten szuka drogi, żeby przejść przez obronę. Prawie że się udało, ponieważ obrońca został w miarę powstrzymany, jednak teraz Dani Alves. To jest szybka bestia, którą naprawdę no trudno zatrzymać. Dobrze, kontra. Jest mniej obrońców i teraz Mertens, Bony, prawdopodobnie na spalonym, nie ma spalonego D D. Pokonany.
Bony przechodzi, strzał! Jaj, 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 już się bałem bliżej podchodzić, bo wszyscy tam mnie atakowali. Dobra, mamy osiemdziesiątą szóstą minutę, Van Hintum. Niestety nic raczej z tego nie wyjdzie, choć jeszcze... Ajajaj, nie spodziewałem się, że tak wszystko się zakończy. Wellington biegnie. Jednak mamy piłkę, Lens. Out. Kilka chwil do końca, ja nie mogę sobie pozwalać na remisy tutaj. Prawda jest taka, trzeba wygrywać, przegrać też nie mogę, bo akurat jest tak, że ja trafiam na bardzo mocnych rywali, no nie ma co oszukiwać. Ten skład mojego przeciwnika jest bardzo mocny. Jednak teraz Lens. Szukają drogi. Lens próbuje ją znaleźć i mamy rzut rożny, wow! Poświęcenie naszego napastnika mogło przynieść nam korzyść. Van Hintum, główka! Lens dobija! Bony! Dobrze, koniec meczu. Sędzia już nie pozwolił przyjść przeciwnikom dalej. Naprawdę mocne, trudne, wyrównane spotkanie. Mocne nie mogę tak powiedzieć. Trudne, wyrównane spotkanie. Zobaczmy na oceny. No zasłu... O, Tytoń trochę słabo, ale też nie miał dużo okazji do popisania się. dwa do dwóch, mamy jeden punkt, jednak cholera. Skład przeciwnika no był po prostu mocny, tam średnie tempo spokojnie powyżej osiemdziesiąt pięć. Dobra, osiemdziesiąt, bo tam obrońców. Więc no jestem zadowolony z takiego wyniku, bo zawsze mogłem przegrać. Był to po prostu wyrównany mecz, no kurde, no od każdego meczu też wygrywać nie można. Więc zobaczmy, jak pójdzie nam w drugim spotkaniu. Ach, z tego co widzę nazwa Liga B B V A. Czy znów będzie troll i nie będzie Ligi B B V A? Ha, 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 ha. O jest, jest! Falcao, Modric, Özil, Di Maria. A tam nie najdroższy skład, jakieś pięćdziesiąt sześćdziesiąt tysięcy. Lewy pomocnik pewnie kosztujący jedenaście tysięcy, dwanaście, jak to dużo informów z tej właśnie ligi. Jednak śnieg na Old Trafford, nieprawdopodobne. Delektujcie się tym widokiem. Ładnie murawa wygląda, ładnie to wygląda tak, bo jestem przyzwyczajony do tej świecącej zieleni, a tego nie lubię. I zagranie do Tytonia, o może jego domowe stroje dodadzą mu mocy. Choć czy jest co dodawać? Perfekcyjnie Bony musi to wykorzystać, nie wykorzystuje. Kalas, czy będzie gol w ostatnich chwilach? Piłko, zatrzymaj się. Teraz wrzutka, daleko Lens, odegranie, dośrodkowanie, jeny, jeny, może jeszcze dobiegnie, dobiega. Van Rijn, jakkolwiek się to czytało. No coś tam widziałem w komentarzu, jednak już zapomniałem. Czyżby koniec pierwszej połowy? Miejmy nadzieję, że tak, choć właściwie... Kurde, gol by się przydał i to bardzo Bony! Nieudany strzał, no i pierwsza połowa kończy się remisem, kurde. Poza wizją mi tak ładnie idzie, jednak nie martwcie się, trzeba znaleźć sytuację, no teraz to akurat warunki atmosferyczne nie sprzyjają mi.
No nie, no nie, no nie, no nie, dlaczego go nie pokryłeś? Dlaczego nie mogłem nim ruszyć, cokolwiek zrobić, żeby ta piłka do Falcao nie trafiła? pięćdziesiąta szósta minuta, jeden zero, no nie. Nie. A, ma karwasz twarz, no Ezil. Wilhena dajesz, o, w taki sposób, cholera, tyle biegłem. No sweat, fuck! No i tak. Your style, bitch! dwa jeden! dziesięć minut do końca, ja tego nie przegram. Falcao sam się przedarł, o Boże, co to było? Fuck this, fuck! My God, what a shit! It's... Nie, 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 nie! Ja w taki sposób tego odcinka nie zakończę! Nie zakończę odcinka przegraną, a wiecie, co jest najgorsze? Że jeśli chcę zdobyć moją potrójną koronę, teraz trzeba po prostu wszystko wy- podwójną koronę muszę wszystko wygrać. Ale co, co się stało? Co się stało? Przecież kurde. Wczoraj sobie grałem, trenowałem, było super, a teraz kupa. Dobra, mamy przeciwnika. Torres na napadzie, nienawidzę go. Mertens odebrał piłkę od Strootmana, który wszedł na boisku. Wow, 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 wow. Idealna techniczna piłka. Jednak obroniona przez golkipera Van Hintum. Podkręcone dośrodkowanie. Mertens przekłada piłkę i traci. Wow, co za podanie! I strzał prosto znikąd. No cóż, było blisko właściwie. Nie spodziewałem się takiego obrotu akcji. I czy Torres będzie sam biegł, czy jakoś to rozegra? Nie, ponieważ Macher odbiera mu piłkę. Moisander przejście zatrzymane w taki sposób. Frank, nie! Nie dość, że deszcz, to jeszcze laguje. Czy może być gorzej? Jeszcze przegrywamy. Mertens, pole karne, ale gol! No i technicznie i skutecznie wracamy do gry jeden do jednego. Fenomenalne uderzenie naszego lewego skrzydłowego. Obejrzyjmy powtórkę, bo warto. Już myślałem, że to nie wleci, na szczęście od słupka i do bramki. jeden jeden. Ładne bramki dzisiaj. jeden do jednego. No i czy ja wygram w tej lidze pierwszej? Poza nią idzie mi fenomenalnie. A teraz co? Weszliśmy do niej i nagle tyle? Dupa. Fuck this! Fuck you! Czy E A robi wszystko, żebym znienawidził ten skład? No to próbujemy. Van Hintum, dośrodkowanie! Wywalczył tą piłkę z rąk bramkarza jednak. Ale lagamania. No tak. Niezła droga, by zakończyć ten mecz. Mocniej laguj!
No i udało się Torresowi, cholera, trafić! cztery dwa. Może lepiej dla nas będzie, jeśli spadniemy do piątej ligi? Mówiłem, że paczki nie otworzymy jednak. Mus- muszę się odstresować i w razie czego jutro nie widzimy się w lidze. Jutro widzimy się w finale Złotego Pucharu. U, happy hour. A jakie są karty? Nie, dwanaście zawodników to tam. Otworzę złotą z Benzemą. Więc tak, jutro widzimy się w pucharze. Finał, finał Złotego Pucharu. Wow, a, ale bestie. Ireland. Co za ironia. Serio? Zachowam go sobie za nazwisko. Ta, jeszcze Holland to by było. Nie no. Kontrakt. F C Barce. Nie no. Fajnie. Fajnie no. Chwalę ten skład, no. Tak chwaliłem ten skład. A przyszło co do czego, to dupa. No przegrałem mecz. No cóż. Nawet trzy mecze przegrałem. zero, jeden, trzy. sześć razy trzy, sześć, dwanaście, osiemnaście. Ewentualne dziewięć punktów. Więc tak jak prosiłem na początku odcinka, napiszcie, kim, kogo, kogo byście chcieli zobaczyć w składzie legend. Na dzisiaj jest to tyle. Zaczęliśmy fajnie, skończyliśmy beznadziejnie. Dzięki za oglądanie. Do usłyszenia jutro w finale Złotego Pucharu. Pozdrawiam, cześć.